Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku. Tu znowu Piotr i dzisiaj, co będę dzisiaj wam opowiedzieć o innym postaciu? Niech pomyślę. O, już wiem. Dzisiaj wam opowiem o jakimś takim podobny do Łowcy Trolli, jakiegoś takiego bohatera zbyt brutalnego. Piotr Robin w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Piotr Robin to jest taki bohater, który jest zwykle kimś takim bardziej brutalnym i bardziej zbyt jak Sigma zupełnie, no i też jak prawdziwym bohaterem, jak Łowca Trolli. On jest synem Łowcy Trolli. Powiem taką historię o tym, o Łowcy Trolli i Piotrze Robinie. Chociaż dawno temu ci Eksederowie, którzy zwą się Samarytanie, ale prawdziwa nazwa to jest Eksederowie. Eksederowie stworzyli takich dwóch ludzi, no chociaż jeden to był potwór, bo to był Łowca Trolli. Stworzono dwóch chłopców, którzy mają stawić czoło Zeusowi, ale jeden z nich, ten matka potwora, czyli Łowcy Trolli, uwolniła ich i to zapowiadała, żeby nigdy nie zrobili tego. Oni nie mogą dołączyć do Eksederów. Oni chcieli po prostu wolności. Chociaż dwaj zostali rozdzieleni od Piotra, od łowcy i tak nie mieli kontaktu z nimi. Chociaż Piotr Robin, chociaż kiedyś się nazywał Piotr Prinki. I tak zaczęła się historia o tym, że Piotr był na ziemi z ludźmi takimi znęcającymi i zaczepiającymi od dawna. No i tak został traktowany przez rodzinę taką złą, która okazała się Eksederowie, którzy zmuszali go do wszystkiego. Oni także byli dla niego niezbyt mili, brutalni, znęcającymi i też alkoholami. A Piotr uciekł od nich wreszcie, ale chociaż tamtego razu dowiedział się, że oni są Eksederami, czyli wrogowie Łowcy Trolli. Chociaż tamtego razu uciekł od nich, a potem trafił do jakiejś krainy, do krainy Eksederów i znalazł takiego jednego obrońcę, który kiedyś był łowcą trolli, Widgara. On był pradawnym bogiem, najstarszym od Isildura. To był kiedyś pra, pra, pradziadek Isildura.
Piotr Robin znalazł tego Widgara, chociaż on miał jego amulet i tak wtedy ożywił go. A potem Widgar powiedział, że on jest synem łowcy trolli, on może pokonać Exederów, on jest nad wielką nadzieją. On mógł to naprawić. On nie miał już na tyle siły, ten Widgar, żeby ich pokonać, ale wiem, że to on, Piotr Robin, może pokonać Exederów. I to zapowiadał. Pewnie widzieliście film Piotra Robina Trzecia Wojna Światowa, w którym on pokonał czempiona, pokonał wojownika, który próbował się uwolnić i też Exederów, swoich wrogów, którzy namieszali mu w głowie swoich rodziców, przyjaciół. A kiedyś będzie normalny film, jak zupełnie w tym Transformers początek. No i tak Piotr Robin zapowiadał i pokonał. Chociaż jeszcze nie dołożyłem, że Widgar pokazał mu, że ma swojego ojca, łowcę trolli, który jest w Japonii, tam towarzyszący Glitter Force. On się o tym dowiedział. No i przepraszam za <laughs> zastanowienie się, bo trudno mi to powiedzieć, ale Piotr Robin nie mógł odwiedzić ojca prawdziwego, więc musiał na razie pokonać swoich wrogów i tak nie mógł zrobić to szybko. I tak musiał pokonać najpierw Exederów. Kiedy pokonał, zaczął szukać ojca. I tak skończyło się na tym, że nadal próbował znaleźć jakieś rozwiązanie, żeby znaleźć łowcę trolli. I tak próbował, próbował, ale następnym razem będą jeszcze filmy o Piotra Robina i tak tam wszystko będzie pokazane, jak to wygląda. Co jeszcze wam chcę powiedzieć? A, i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że następnym razem, tam 16 sierpnia, będę przebrany za Piotra Robina, który będzie walczył z wieloma bohaterami i tak będę przebrany za postacia Piotra Robina. Tam, jak chcecie oglądać mój film, to zapraszam na następny film, który będzie tam w hali Expo, którym tam ludzie są przebrani za postacie z anime i różnych. Tam też będę przebrany za Piotra Robina i też będę tam występować. Także dziękuję za dzisiejszy film i jak chcecie dowiadywać się o różnych filmach i różnych moich pomysłach i nowych bohaterach, to zapraszam, ale bardziej chcę łapkę w górę i subskrypcję. Na razie.